Obrona City Hall do tej pory wzbudza wiele emocji za sprawą działania polskich i bułgarskich żołnierzy. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o wydarzeniach, które miały miejsce w Karbali w dwa tysiące czwartym roku. Po wydarzeniach z jedenastego września Armia Stanów Zjednoczonych wkroczyła do Iraku, a działania te poparły rządy innych państw, w tym Polski. Decyzja polityczna spowodowała, że do Iraku zostali wysłani polscy żołnierze. Czy była ona słuszna? Nie mnie oceniać, ponieważ każda misja zagraniczna ma swoje plusy i minusy oraz wiąże się z ryzykiem. Nie można winić żołnierzy za to, że państwo wysyła ich do innego kraju, choćby na zasadach umów czy sojuszy międzynarodowych. Teorii przyczyn wkroczenia jest wiele i nie będę w tym odcinku tego poruszał, jednak wiadomo, że wojska stacjonujące w Iraku poszukiwały osób powiązanych z grupami ekstremistycznymi, a także Saddama Husajna i jego bliskich oraz współpracowników. Działania te poruszę w innym materiale dotyczącym zakrojonej na szeroką skalę operacji Iraq Freedom. Wojska koalicyjne, które przebywały w Iraku, były pod coraz większym naciskiem różnego rodzaju ugrupowań ekstremistycznych. Działania dotknęły także ludność cywilną, co spowodowało, że obawiała się ona o swoje życie. Przywódcy ugrupowań potrafili być niezwykle okrutni wobec lokalnych mieszkańców, którzy zdecydowali się pomagać wojskom koalicyjnym. Napięta sytuacja w Iraku oraz różnego rodzaju potyczki sprawiły, że miejscowi watażkowie rośli w siłę. Jednym z takich właśnie osób był Muqtada al-Sadr, który otwarcie działał przeciwko wojskom koalicyjnym. Posiadał on liczną grupę zwolenników i bojowników, znaną także jako Armia Mahdiego, dzięki czemu było o nim coraz głośniej. Co ciekawe, wypuszczał on w Iraku swój tygodnik, w którym okazywał swoje niezadowolenie w stosunku do przebywających na terenie kraju wojsk koalicyjnych. Amerykanie zamknęli gazetę i uniemożliwili dystrybucję tygodnika, co doprowadziło do niepokojów i narastających napięć w Iraku. Był to jeden z wielu powodów niechęci i wrogiego nastawienia wobec zewnętrznych żołnierzy i pracowników związanych z sytuacją w Iraku. Armia Mahdiego pod wodzą al-Sadra za główny cel postawiła sobie udowodnienie, że wojsko nie potrafi zapanować nad sytuacją w regionie. Destabilizacja regionu i wywołanie napięć między szyitami i sunnitami było na rękę grupie al-Sadra. Nie bez znaczenia było zbliżające się święto Ashura, które jest związane z historią islamu.
Dla szyickiego odłamu islamu jest to święto związane ze śmiercią w bitwie pod Karbalą w sześćset osiemdziesiątym roku imama Husajna, który był potomkiem córki Mahometa, Fatimy. Co ciekawe, dla sunnickiego odłamu islamu Aszura upamiętnia opuszczenie Egiptu przez Izraelitów. Do Karbali z okazji święta Aszura przybyły tłumy wiernych. Przygotowani na to byli stacjonujący w pobliżu żołnierze wojsk koalicyjnych i iracka policja. Pojawiły się właściwie dwa problemy. Pierwszym z nich były coraz większe rozruchy, a przebywająca w Karbali ludność i mieszanka szyitów z sunnitami podczas Aszury powodowała możliwość przedostania się różnego rodzaju członków grup ekstremistycznych. Była to pierwsza Aszura bez władzy Husajna, a więc otwarcie mógł ją spędzać każdy, bez względu na to, czy był szyitą czy sunnitą. Drugim poważnym problemem było zbliżające się święto obchodzone przez szyitów o nazwie Al-Arbain. Al-Arbain to święto, które według szyickiego odłamu islamu upamiętnia śmierć wnuka proroka Mahometa Husajna ibn Alego. Uznaje się, że zginął on pod Karbalą, a samo święto obchodzone jest czterdzieści dni po Aszurze. Święto to było zakazane za panowania w Iraku Saddama Husajna, a to dlatego, że reżim Husajna był oparty na sunnitach i zabraniał dużych zgromadzeń szyitów. Co ciekawe, święto to pokrywało się z naszymi świętami wielkanocnymi, które w dwa tysiące czwartym roku miały miejsce jedenastego i dwunastego kwietnia. Jeszcze przed Aszurą dwudziestego ósmego lutego miał miejsce wypadek autokaru, w którym ranny został polski żołnierz. Zdarzenie to miało miejsce niedaleko checkpointu Kojot i błędnie jest często pokazywane jako początek walk w Karbali. W marcu, gdy muzułmanie obchodzili Aszurę, Karbalą wstrząsnęły eksplozje na skutek działania zamachowców, którzy mieli na sobie pasy szahida i wysadzali się w tłumie. Ofiary były całkowicie przypadkowe, a identyfikacja potencjalnego zamachowca samobójcy okazała się praktycznie niemożliwa za sprawą olbrzymiej ilości pielgrzymów. Najgłośniejsze wydarzenia związane z Aszurą miały miejsce drugiego marca dwa tysiące czwartego roku. To właśnie wtedy pod jednym z meczetów nastąpiła seria eksplozji. Niestety zamachowcy samobójcy wysadzili się w miejscach, gdzie było najwięcej pielgrzymów. Dziesiątki osób zostało rozerwanych, a pozostałości ciał zalegały na ulicach przez kilka dni. Szacuje się, że w okolicach Karbali i samym mieście mogło przebywać wtedy ponad milion osób, a ludność ciągle napływała z innych krajów muzułmańskich. Skoordynowane zamachy miały miejsce także w Bagdadzie i w sumie w obu miastach zginęło ponad trzysta osób. Nie do końca wiadomo, kto dokładnie stał za tymi zamachami, jednak metody działania wskazywały na ugrupowania związane z Al-Kaidą. Co do Al-Sadra, który prawdopodobnie nie miał takich powiązań, stał się on wpływową osobą. W całym Iraku jego zwolenników było z każdym dniem coraz więcej, a dodatkowo zwiększyła się liczba ataków na żołnierzy koalicji. Ludzie ci byli obecni nie tylko w Karbali, ale w kilku innych szyickich miastach.
W związku z licznymi atakami na żołnierzy zapadła decyzja o wzmocnieniu honkerów, które nie były przystosowane do walki, a to za sprawą braku opancerzenia. Żołnierze samodzielnie doposażali te samochody, byle tylko mogły dać chociaż odrobinę większe bezpieczeństwo. W jakość samych honkerów powątpiewali nawet żołnierze amerykańscy, nazywając je żartobliwie Mad Maxami. Był to bez wątpienia najsłabszy punkt uzbrojenia polskich żołnierzy. W City Hall, a właściwie w kompleksie budynków administracyjnych, służbę pełnili nie tylko żołnierze, ale także iracka policja, której intencje nie były do końca pewne. Iraccy policjanci otrzymywali pogróżki od ludzi z bojówek Al-Sadra. Wiedzieli o tym polscy żołnierze i pomimo zapewnień ze strony policjantów, iż nie dadzą się złamać, nie mogli być do końca pewni ich postawy. czwartego kwietnia dwa tysiące czwartego roku w godzinach popołudniowych Muqtada al-Sadr w płomiennej mowie z meczetu w Kufie wezwał do powstania przeciwko wojskom koalicyjnym. Ataki nastąpiły kilka godzin później w kilku szyickich miastach, a nie jak mówi wiele mitów tylko w Karbali. Co ciekawe, w samym City Hall było wtedy obecnych trzydziestu irackich policjantów oraz czterdziestu bułgarskich żołnierzy. To właśnie oni dostali się pod pierwszy ogień bojowników Al-Sadra. Sytuacja pogarszała się z każdą minutą, dlatego też iraccy policjanci poprosili o wsparcie, które okazało się zbawienne i pozwoliło uspokoić sytuację. Siły szybkiego reagowania, czyli Q R F od słów Quick Reaction Force, stanowili żołnierze z osiemnastego Bielskiego Batalionu Desantowo-Szturmowego. Dowodził nimi porucznik Radosław Kląskała. Oto co powiedział porucznik Radosław Kląskała do jednego z wywiadów. Dostaliśmy zadanie nie dopuścić, by terroryści zajęli ratusz i komisariat, w którym znajduje się też więzienie. Przed wyjazdem dowódca brygady zapytał nas tylko, czy znamy prawo użycia broni. Odpowiedzieliśmy, że znamy. Pierwsza ośmioosobowa grupa żołnierzy zajęła stanowiska przy zaporach z workami z piaskiem, które rozstawiono w poprzek ulicy naprzeciw meczetu. To miała być pierwsza linia obrony. Zadaniem drugiej grupy było przedostanie się na dach ratusza, natomiast trzecia grupa zajęła pozycję na budynku komisariatu przy tylnej bramie. Według relacji żołnierzy atakujących napastników było ponad stu. Ogólny chaos walk spowodował, że żołnierze z osiemnastej B B D S dostali się pod ogień. Okazało się, że strzelali do nich iraccy policjanci, którzy otwierali ogień do wszystkiego, co się rusza. Ostrzał ten, jak się później okazało, był spowodowany brakami w komunikacji. Więźniowie, którzy byli zamknięci w areszcie, próbowali się wydostać, jednak iraccy policjanci po próbach uspokojenia wrzucili do nich gaz łzawiący, co spowodowało, że więźniowie przestali się awanturować.
Żołnierze broniący mieli do dyspozycji nie tylko podręczną broń, ale korzystali także z wozów opancerzonych B R D M, a także granatników S P G dziewięć. Już pierwszej nocy broń ta pomogła przebywającym żołnierzom. Około godziny trzeciej nad ranem zaczęła się zbliżać rozpędzona taksówka. Kiedy nie zatrzymała się po seriach ostrzegawczych, została ostrzelana z pojazdu opancerzonego B R D M. Taksówka stanęła w płomieniach, a kilka sekund później eksplodowała. Gdy bojówkarze zorientowali się, że nie uda im się wedrzeć do ratusza od frontu, zaatakowali od tyłu. Jednak i tu broniący nie dali się zaskoczyć i przygwoździli ogniem przeciwnika. Następnego dnia przywiezione zostały posiłki w postaci żołnierzy z siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Dowieziony został także kapitan Grzegorz Kaliciak. Co ciekawe, nie zostało oficjalnie przekazane dowództwo, chociaż kapitan był najwyższym stopniem spośród wszystkich polskich żołnierzy tam przebywających. W okresie największych potyczek w kompleksie okalającym City Hall przebywały dwa polskie plutony z żołnierzami z osiemnastego Bielskiego Batalionu Desantowo-Szturmowego i siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej, a także jeden bułgarski pluton, tak zwany BUSOF. Do żołnierzy dochodziły informacje, że Ukraińcy oddali Al-Kut, a Hiszpanie Nadżaf. Było to o tyle niebezpieczne, że nie można było liczyć na pomoc z zewnątrz. Wbrew powszechnej opinii siły Al-Sadra nie atakowały cały czas. Wymiana ognia rozpoczynała się wieczorami, a nad ranem ona ustawała. Kolejnymi bardzo często powtarzanymi mitami jest charakter bitew oraz długość trwania walk o City Hall. Warto uzmysłowić sobie, że był to szereg potyczek polegających na wymianach ognia, a nie jednostajny grad pocisków niczym w grze komputerowej. Od piątego do dziewiątego kwietnia armia Mahdiego działała w kilku miejscach. Spowodowało to masowe opuszczanie posterunków przez iracką policję i iracki Korpus Obrony Cywilnej. Ciekawostką jest to, że w samej Karbali byli obecni żołnierze z pierwszego Pułku Specjalnego Komandosów z Lublińca. Chociaż nie bronili oni City Hall, to jednak szóstego kwietnia brali udział w walkach z bojówkami armii Mahdiego. Walki te przybrały nieoficjalną nazwę jako Wpierdol Karbalski i na pewno pojawi się odcinek z tych wydarzeń. Po dziewiątego kwietnia sytuacja, chociaż była nadal niestabilna, to wyraźnie impet bojówek Al-Sadra został osłabiony, a działania zbrojne podejmowane przez armię Mahdiego ograniczane zostały jedynie do rejonu Karbali. Ataki znacząco uspokoiły się dopiero po rozpoczęciu szyickiego święta Al-Arbain, które miało miejsce jedenastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Sama obrona trwała około trzech tygodni z coraz to mniejszym zaangażowaniem bojówek Al-Sadra. Nie można zapomnieć o roli bułgarskich żołnierzy. Bronili oni pierwszej linii od strony Wielkiego Meczetu, gdzie szło główne natarcie ludzi Al-Sadra. Wbrew opiniom, główne walki nie toczyły się przy ratuszu, ale właśnie od strony meczetu, przy specjalnym ogrodzeniu zbudowanym z wielkich worów otoczonych siatką i wypełnionych ubitą ziemią, znanych też jako Hesko. W wyniku walk o City Hall został ranny jeden bułgarski żołnierz.
Na tym wbrew pozorom się nie skończyło. trzeciego i czwartego maja dwa tysiące czwartego roku nastąpiła operacja czyszczenia Karbali z osób, które brały udział w ataku na City Hall. osiemnasty B B D S działał wraz z amerykańskim batalionem T F Bandit. Operacja ta często jest mylona z działaniami obrony City Hall i wydarzeniami, które miały miejsce w kwietniu. Jak widzicie, film znacząco różnił się od wydarzeń tu przedstawionych. Zaniedbany został udział osiemnastego Bielskiego Batalionu Desantowo-Szturmowego, który jako pierwszy z polskich jednostek pojawił się na miejscu. Pomieszanych i zmyślonych jest także wiele wydarzeń przedstawionych w filmie. Chociaż film zrobiony został z rozmachem, to moim zdaniem nie można go brać jako źródło jakiejkolwiek wiedzy związaną z obroną City Hall. Na wiele spraw, które przedstawiłem, istnieją rozmaite dowody. Istnieją raporty pola walki oraz relacje uczestników i świadków, którzy opisali te wydarzenia w swoich artykułach. Mogę też polecić drugie wydanie książki autorstwa historyka Grzegorza Ciechanowskiego Wojsko Polskie w Iraku dwa tysiące trzy do dwa tysiące jedenaście, który przedstawił naprawdę wiele interesujących rzeczy. Oczywiście nie było to moje jedyne źródło, jednak ze względu na prowadzone postępowania i zbieranie materiałów nie ujawnię danych personalnych. Z tego także powodu nie opowiedziałem wszystkich szczegółów dotyczących obrony City Hall. Jestem zdania, że lepiej powiedzieć mniej, a prawdę, niż dużo, a fikcję. Dodatkowo ten materiał nie ma na celu zabrania komukolwiek zasług, a przedstawienie jedynie historii na tyle, na ile mogłem sobie na to pozwolić. Świetną robotę wykonali żołnierze broniący City Hall i okolic. Każdy, zarówno Polacy, jak i Bułgarzy, wykonali tam swoje zadanie, co pokazało utrzymanie terenu wraz z niełatwymi do obrony budynkami. Kariery poszczególnych żołnierzy różnie się potoczyły. Część żołnierzy trafiła nawet do polskich jednostek specjalnych, jak było choćby ze wspomnianym wcześniej dowódcą Q R F, porucznikiem Radosławem Kląskałą, który służył później w jednostce wojskowej N I L. Część przeniosła się do innych jednostek i awansowała, jak choćby kapitan Grzegorz Kaliciak. Niektórzy mierzyli się ze skutkami zespołu stresu pourazowego, znanego jako P T S D. Trzeba także wspomnieć o jednej rzeczy. To nieprawda, że nie pojawiały się wątki związane z wydarzeniami w Karbali i udziale polskich żołnierzy. Doskonałym przykładem jest tu choćby artykuł Agaty Jabłońskiej do czasopisma Wprost, który opublikowany został już dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Informacje na ten temat pojawiały się w różnych mediach, chociaż trzeba przyznać, że nie było ich dużo i dlatego większość ludzi dowiedziała się o tym po kilku latach. Pragnę gorąco podziękować Grzegorzowi Grochowskiemu, Jackowi Klimankowi i wszystkim, bez których ten odcinek nie mógłby powstać. Z mojej strony to wszystko o obronie City Hall. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, gdzie udostępniam różnego rodzaju ciekawostki. Dziękuję za wsparcie na Patronite. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!